Uwolnijဇłomka to akcja, która powstała oddolnie po to, by pomagać najbardziej potrzebującym dzieciom w czasie kwarantanny COVID dziewiętnaście. Okazało się, że nie ma komputerów. Nie wiedzieliśmy na początku, ilu ich nie ma, więc, ale okazało się, że jeden post, który umieściłem na Facebooku, był dwieście razy szerowany w, wśród ludzi i bardzo dużo osób chciało komputery, które ofiarowałem z mojego biura. Ale to było tylko dziesięć laptopów. Stąd powstała idea stworzenia grupy na Facebooku, która w ciągu tygodnia się urosła do niemal dwóch tysięcy osób i w ten sposób się okazało, że problem jest bardzo duży. Szybko dołączyły do nas osoby, które chciały coś zrobić i ta grupa osób, która zaczęła działać, to tak zwani złomiarze. Pośród, poza złomiarzami są, jest ogromna grupa osób, które podarowały komputery. Bo złomiarze zajmowali się komunikacją, przekazywaniem, pozyskiwaniem komputerów, sprawdzaniem, komu je przekazać i komunikacją i organizacją grupy. Natomiast dawcy tak zwani przekazywali swoje komputery, często wyciągnięte po wielu latach leżenia w szafie. Jakie sobie postawiliśmy pytania? Pierwszym pytaniem było, ile tak naprawdę komputerów brakuje. No bo ilu jest potrzebujących? I okazało się, że w samej Warszawie, gdzie przeprowadzono, gdzie Urząd Miejski przeprowadził ankietę, brakuje dwadzieścia tysięcy komputerów, czyli w Polsce około pół miliona. Pomoc rządowa to było między sześćdziesiąt a sto tysięcy komputerów, więc dalej ogromna dziura. Nie każdy komputer, który był przekazywany przez pomoc rządową, mógł dotrzeć do najbiedniejszych, bo oni się bali przyjąć taki komputer w wypożyczenie, bo trzeba było gwarantować, że się zwróci, jakby był uszkodzony. Więc następne pytania, jakie się pojawiły, to jak dotrzeć do najbardziej potrzebujących, jak najszybciej zorganizować się w ruch. I tu z pomocą przyszedł Tomek Staśkiewicz, który jako znawca Facebooka wymyślił zasadę, że nie musimy się zajmować jako hub rozdawaniem komputerów, ale może być miejscem, w którym ludzie mówią, a potrzebuję komputera, mam komputer i wskazują, gdzie są, i w ten sposób po każdej stronie było około dwustu postów, co szacujemy, że między dwieście a pięćset komputerów zostało w ten sposób przekazanych. Te posty owocowały bardzo dużą ilością komentarzy, każdy pod, pod każdym, i zastanowiliśmy się, że jednak po pierwsze dla tych dawców to jest trudna sprawa oddać, a po drugie no dostają ci, którzy najgłośniej krzyczą, więc jak dotrzeć do tych, którzy, którzy naprawdę potrzebują, a nie mają głosu, na przykład nie mają Facebooka, no to tutaj można było dotrzeć przez organizację albo poprzez odpowiednie formularze przekazywane przez internet i odpowiednią weryfikację, którą rozwinęliśmy w drugim miesiącu naszej akcji. Zresztą w drugim miesiącu zaczęliśmy bardziej strukturalnie podchodzić i też zaczęliśmy myśleć, jak, jak bezbłędnie reperować komputery, jakimi standardami się kierować i, i, i próbowaliśmy usystematyzować nasze działania.
Jakie trudności się pojawiły? Dużą trudnością jest nadmierna popularność na początku i wygaszająca, nie, nie idąca w parze z przygotowaniem do tematu. Można iść na, na hura i, i robić co się, co się da, natomiast nie zawsze się okazuje, że to jest dobrze, więc przyjęliśmy, że na początku, że musimy dobry produkt dostarczać, co spowodowało, że na samym początku nie wykorzystaliśmy pełni naszego halo wokół naszej akcji. Inną trudnością było właśnie dotarcie do najbardziej potrzebujących i tutaj no, trzeba było wyrobić sobie pewne mechanizmy. Trzecią problemem tego typu inicjatywy to jest struktura formalna. No bo jak jesteśmy organizacją, to, to ktoś chce dać darowiznę, no to kto może dać darowiznę, komu można dać darowiznę? Fundacji, et cetera, et cetera. Systemowe trudności polegają na tym, że darowizny są obarczone V A T-em i tutaj też udało nam się w, we współpracy z innymi organizacjami pozarządowymi wpłynąć na to, że, że podatek V A T został do trzydziestego czerwca zniesiony przy darowiznach dla szkół i dla organizacji opiekuńczo-wychowawczych domów dziecka, w uproszczeniu mówiąc domów dziecka, różnego rodzaju innych wariantów tego typu instytucji. To duża pomoc, bo udało się nam komputery o dużej wartości z firm, jednej z dużych korporacji przekazać jedenastu domom dziecka bez ponoszenia kosztu V A T w wysokości około sześciu tysięcy złotych. Gdyby to trwało dłużej, to pewnie można było więcej komputerów przekazywać dzieciom naprawdę potrzebującym. Jakie sukcesy? No więc wspomnieliśmy, że było około pięciuset komputerów przekazanych. Sukcesem było właśnie wpłynięcie na, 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 do ustawodawcy, żeby w ramach tej tarczy, chyba wtedy to było dwa zero, doprowadzić do tego, że ten V A T się będzie zniesiony. Trzecie to stworzenie grupy, która do dzisiaj pracuje i ma pomysł na dalej. Co to znaczy, co jest dalej? Dalej to jest, dalej jest problem, że nie ma komputerów. I wiadomo, że w edukacji będą potrzebne komputery i najbardziej potrzebujący ich nie będą mieli. Ale chcemy, żeby te komputery dotarły z usługami. Co to znaczy usługi? Usługi to są różnego rodzaju zajęcia, które mogą darmowe, prowadzone przez inne organizacje, na przykład hakersi kropka p l, które dostarczają darmowe korepetycje, zajęcia językowe, kursy programowania. Mamy wiele innych jeszcze pomysłów, innych organizacji na, wokół nas, które by chciały na naszych, mówiąc w cudzysłowie, na naszych komputerach przez nas to przekazanych, dostarczać dzieciom usług. Dlaczego to jest potrzebne? Po pierwsze, żeby e, mieć pewność, że te komputery mają charakter edukacyjny, wspierający edukację. Więc e, po drugie chcemy, żeby, żeby mieć jakby sprzężenie zwrotne polegające na tym, że te organizacje nam powiedzą, ile tych, te komputery były używane. To będzie fajnie, fajna wiadomość, żeby przekonać darczyńców do dalszego działania. Szersze tło, to znaczy, jeżeli chodzi o komputery które przekazujemy dla edukacji, to są dwa, dwa wątki. Pierwszy, zero waste. Zero waste, no bo komputer, żeby wyprodukować komputer, trzeba zużyć około trzystu kilogramów C O dwa. Znaczy wyemitować trzysta kilogramów C O dwa. Więc taka klasa średniej wielkości to jest około dziesięć tysięcy, dziesięć ton C O dwa, czyli tyle, ile generuje przeciętny mieszkaniec Polski rocznie. Taka trzydziestoosobowa klasa dzieci. Więc w Polsce się sprzedaje około pięciu milionów komputerów rocznie. Wyprodukowanie tych komputerów to jest dwa miliony ton C O dwa. Każdy z tych komputerów ma dość krótkie życie, czteroletnie średnio. Gdyby je przedłużyć przy pomocy odpowiednich e, uwarunkowań prawnych oraz odpowiednich działań społecznych, to do sześciu lat to oszczędzimy około jednego miliona ton C O dwa. Więc warto działać, bo to jest wartość równoważna z, podob-, z ilością emitowanego C O dwa przez stupięćdziesięciotysięczne miasto w Polsce. Więc no tutaj poza tym w ten sposób możemy wypełniać lukę edukacyjną i technologiczną wśród tych, którzy najbardziej potrzebują komputerów. Więc im dłużej żyją komputery, im bardziej są używane przez potrzebujących, tym więcej dobra dla wszystkich.